Cześć, w tym filmiku pokażę Ci, jak możesz ustawić sobie animowany awatar w CS2. Zazwyczaj, aby to zrobić, to oczywiście musimy skorzystać ze Steama, ponieważ taki awatar, jaki mamy na Steamie, taki również mamy w CS2. I tutaj jest podobnie, jeżeli chodzi o animowane awatary. Zatem wchodzimy w nasz profil, następnie w edytuj profil, no i oczywiście po lewej stronie wybieramy awatar. I można by było pomyśleć, że żeby ustawić animowany awatar, potrzebujemy jakiś właśnie animowany obrazek w formacie GIF. I wtedy można też pomyśleć, że wystarczy wejść prześlij swój awatar, wybrać ten właśnie obrazek i powinniśmy móc go ustawić na nasz profil, na nasz awatar profilowy. Natomiast problem jest taki, że kiedy tak zrobimy, no to niestety ten awatar nie będzie nam działał i Steam weźmie jedynie pierwszą klatkę z naszego animowanego obrazka. Zatem jeżeli chcemy mieć animowany awatar, musimy skorzystać z gotowych awatarów, które możemy kupić wyłącznie za punkty w sklepie punktów Steam. Także wchodzimy tutaj po lewej stronie w sklep punktów Steam i następnie przechodzimy po lewej stronie na awatary pod sekcją profil. Tutaj na górze mamy animowane awatary, wchodzimy w zobacz wszystkie, aby znaleźć oczywiście wszystkie awatary, jakie są dostępne na sklepie. Szukamy ten, który nam najbardziej odpowiada. No i następnie na dole mamy opcję kupienia właśnie takiego awatara. Te awatary w większości, o ile nie wszystkie, kosztują 3000 punktów, także musimy posiadać tyle punktów na Steamie, aby móc sobie kupić taki awatar i go sobie ustawić. Kiedy już kupimy za te punkty ten awatar i jeżeli nie będzie opcji ustawienia tego awatara od razu, no to w takim razie musimy oczywiście wrócić do ustawień. Także wchodzimy jeszcze raz w profil, wyedytuj profil i następnie awatar. I tutaj mamy twoje awatary. Jeżeli tutaj nie znajdziemy naszego awatara, no to musimy kliknąć zobacz wszystko i następnie tutaj go znaleźć na tej liście. Istnieje możliwość, że nasz awatar od razu się nie odświeży w CS-ie, zatem prawdopodobnie będzie wymagany reset gry, czyli wyłączenie i włączenie go ponownie. Natomiast jest też możliwość, że ten awatar nam się po prostu odświeży, jeżeli nie od razu, no to po chwili. I to tyle, jeżeli możesz, to zostaw suba oraz łapkę. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.